Tato, mam trochę kasy z urodzin i nie wiem, co z nią zrobić. Ty robisz plany finansowe, zrobisz mi taki? No dobra, spróbujmy. Po pierwsze, czy wydajesz mniej niż masz? No właśnie, jeszcze nie zdążyłem wydać. To znaczy, że masz płynność finansową, czyli nie jesteś na minusie i pierwsze zadanie to ją zabezpieczyć, żeby jej nie stracić. Mam je włożyć do skarbonki? Część tak. Chodzi o to, żeby chronić siebie, swoje zdrowie i swoje pieniądze. Dorośli kupują ubezpieczenie, ale w twoim przypadku przyda się budowanie poduszki finansowej, czyli takich oszczędności na czarną godzinę. A jak taki dorosły umrze, to co? Po to się robi testamenty albo inne działania sukcesyjne i się ubezpiecza, żeby te pieniądze trafiły tam, gdzie chcemy. Ale ty jeszcze masz na to czas, nie stresuj się. No dobra, to załóżmy, że to ogarnąłem. Co dalej? Jeśli masz poduszkę finansową i nadal masz pieniądze, czas je pomnażać. Najpierw inwestujesz na swoje cele. Prywatny park rozrywki. Na przykład, albo przynajmniej na nową konsolę, bo pamiętaj, jeśli nie inwestujesz, to przez inflację będziesz z roku na rok coraz biedniejszy. Ta inflacja to jakiś potwór? Trochę tak, cichy i wkurzający. Dlatego dobry plan finansowy to tarcza i miecz w tej grze z pieniędzmi. Brzmi epicko. To co, mam już aurę inwestora? Masz więcej niż aura, masz strategię, a to dopiero Sigma level.